Rola.
Jest, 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 jest. Nie boi się.
A, no to timing mi zleciał.
Jesteśmy źle.
Jeszcze środek? Ja dostałem dwa, dostałem trzy razy przez ten smoke, nie wiem sam to.
No nie wiem, ja już biłem side'a, nie wiem jak wy.
Nie no.
A dobra, no!
No, oni siedzą se w enderze.
To tak wbił.
Nie wiem, no ja nie chcę z wami grać, G G.
Spokojnie, Kowal, oni, oni siedzą w enderze.
Puszujecie za mną.
Zostałem się dwa.
Pod tobą jest. A nie.
Jungle.
czterdzieści w jednym. Nie wiem.
Nie wiem, co wy robicie na szorcie?
Nie wiem, oni są za dobrzy, ja nie umiem grać w C S a, wychodzę. Po co ja gram w C S a?
Miami Hotline.
Cholera. Ciepła linia Miami.
Jak w dwa tysiące trzynastym nie grałeś całe życie w jeden sześć, to nie umiesz to grać. To z tego, że wtedy pewnie już był C S G O, ale...
Cholera,
Ja robię rewanż na tym idzie, bo jak się odwróciłem i chłop mnie zabił wtedy.
nie, ja bym się odwrócił.
Stairs.
No ty, Kowal, patrzysz shorta czasem.
Nie.
Side.
No to masz autyzm.
No nie wiem, nie chce mi się grać, mogę wyjść.
Short.
Nie wiem.
Nie, nie, dobra.
Kiknijcie mnie.
Jungle.
To też jest.